Jeszcze się zapytam czy na koniec studii. Dobrze tu pikowałem, no to inaczej chyba nie ma tego jak pikować.
Kurde, wiesz co? No nie wiem, no. Tak plus W, nie?
Czy, no ale to, no właśnie, pytanie jest, jak podręcznikowo powinienem biec, schod, jakoś k***a zatrzymywać, czy co?
Jak się...
No to już tak chłop pizga zabija, zabija z ogniołek, no to lecę na pełnej kur...
W takiej sytuacji?
żeby mu wyjechać.
Nie, no dobrze zrobić. Moim zdaniem w tej sytuacji musiałeś tak zrobić.
Czekaj.
No, ale co, jakbyś próbował Pago schodkowo?
Właśnie mam, mam zagwozdkę, jak, jak go mam, no nie wiem, czy kurwa jakoś
Jakbyś próbował schodkowo? Nie było czasu na
Czekaj, pa, czekaj, czekaj, czekaj.
zygzakiem i biec,
schodkowo.
Nie no, czemu, czemu, czekaj. Weź zobacz mojego streama. Mogę, wiesz, wiadomo, tak jest, nie? Tak mogę sobie gadać po prostu. Nie wiem, jakbym zrobił w y, praktyce.
czy, no ale to...
Tak się zatrzymywał, takie, żeby być full accurate i żeby... Bo jak się leci tak, no to musisz tak yy,
Tak.
Czyli trochę byś tak kąsał te schodkowo troszeczkę.
szorować po, po, pod...
A to niezależne jest, Filip, też od sytuacji, bo to była taka sytuacja, w której...
No nie, bo patrz, bo jak raszujesz tak full, to musisz tak szorować yy, myszką po, po podkładce, tak? Także na przykład jak gram Glockiem, nie? To ja mocno crouch nawalam, także...
Kurde, no według mnie jest takie sytuacja mocno sytuacyjne, bo w tej sytuacji było tak czasu, nie?
No nie wiem, ja, ja bym tak nie zrobił, ja bym zrobił tak. Jak piknę, zanim, zanim piknę pozycję, to walę crouch.
Bo była Pąga piknąć zaraz przez smoka.
Patrz, też możesz tak robić na przykład, jak teraz zrobiłem, pa.
Ale w sumie no, no ale to i tak jest w sumie takie szybkie, nie?
Dobra, no.
Więc
Wiesz, ale
Także...
teoretycznie no ma to sens, ma to sens.
w tej sytuacji.
No.
A weź pokaż mi na gali, jakbyś czekał na podjęcie duela.
Ale accuracy to w Glocku nie ma full accuracy na biegu?
Gali? No jak nie ma?
No w, w sensie, no jak klikam tak w miarę, nie jakoś spamuję.
No i jedna kula tak jakby odskoczy, nie? Ale ja w sumie, powiem ci tak, ja nigdy z
Czyli warto się zatrzymać
<laughs> Tu co ma starego z Azji?
Glocka jak widzę te paty, ja nie strzelam tak raszując, nie? Jak widzę ziomka na przykład tutaj, to ja tak jakby kucam i robię jakieś takie swingi.
Ja też nie. <laughs> Ktoś takie pytanie Pago zadał.
No.
Tata, no.
Patrz, patrz. Powiedzmy, że zobaczę ziomka
Okay.
Pierwsze to tatę.
na gali, tak? No co powiedziałem? Jest ziomek na gali, to ja bym tak nie robił, o tak.
Starego. A nie, nie do ciebie, do tego ziomeczka na czacie.
Wiadomo, można zabić, ale jak
Starego.
Patrz, Pago, właśnie miałem ci to pokazać.
widzę ziomka na gali, to bym robił tak.
Chcesz być lepszy?
Patrz.
Ładnie.
Czekaj, bo jeszcze patrzę tą akcję z galą. Okej, zakończmy to najpierw ten z tym, okej, okej, rozumiem.
Nie, widzę ziomka w Matricie, to tak bardziej.
Bo, okej, no to się trochę, może to faktycznie ja jestem, bo kiedyś to kurwa na pistolu to full pizda się biegło i się waliło cipę.
Co ma starego z Azji?
A ty tak trochę próbujesz momentem, że staniesz, staniesz, podbiegniesz, wiesz o co chodzi?
Co? No bo to są Mongoli, no.
Że nie idziesz tak prostolinijnie, tylko troszeczkę kiwki robisz jakieś.
Musisz tak jakby...
Ja tam, ja tam ogólnie myślałem, że już mam free frag też, nie?
Ja uważam, że powinniście zrobić jakiś coaching.
Kurwa, bo on tak
Tylko, że
O,
pił.
zobacz, bo ja,
słyszycie? Coaching by oddał.
bo ja ogólnie dużo, dużo właśnie rzeczy analizuję.
Było dobre.
No to ważne teraz.
W głowie nadal chcę być najlepszy, nie? Też dużo Donków, Kiesoka oglądałem, Monezi, Niko.
Trzeba być.
I oni na przykład, jak, jak na przykład wiesz, że ziomek jest na Tetrisie, to oni nigdy w życiu nie, nie biegną taką linią, żeby szorować myszką po lewej, do, do lewej strony. Oni zawsze jakoś, jakoś tak kucną przed.
Okej, czyli sobie, żeby, żeby, żeby nie, żeby nie zamulić myszką też, tylko że się zwalniają, żeby łatwiej było myszką przerotować.
Oni tak, Oni tak myszką skracają kąty. Zobacz, weź patrz na streama.
Dobra.
Szybko delay, bo to jest sekunda.
I oni na przykład, jak, jak na przykład wiesz, że ziomek jest na Tetrisie, to oni nigdy w życiu nie, nie biegną taką linią. Żeby...
Rozumiem w sumie, to jest akurat ciekawa rzecz, bo cze- ostatnio się zastanawiałem właśnie, czemu ja w cipę cały czas dostaję, kurwa, że mnie tak walą. Czy nie lecą tak prostolinijnie, bo ja miałem, no, ta gra mnie, myślałem, że mnie nauczyła, że po prostu jak widzisz, to musisz lecieć i wyjechać w pysk mu.
Żeby...
A ty mówisz właśnie, żeby coś tu przymovementować trochę. No ja tak jak Egzemorfił cię piszę, ja też, że jak Glock to full kurwa pizda i heady, bo wszystko siada, ale teraz faktycznie ten moment możesz odpalić, jest e, e, ryjek.
Ziomek tutaj zobaczył ziomka, no to on, oni nigdy nie idą tak, nie? Tak, żeby go zraszować. Oni na przykład robią tak, pa. W taki sposób, nie? Patrz.
Ogólnie wygląda to lepiej, nie?
Po sekcjami, sekcjami sobie po, powoli cykaj.
Movementowo nawet.
Wiesz o co w tym... A widziałem to.
I tak, patrz.
Kiedyś jak analizowałem właśnie, też się rozkminiałem, ale to oglądałem turniej, był kogoś pokazany właśnie typu Niko i on szedł tak i wiesz o co chodziło? Akurat z kałachem. Z Glock, na, o Glocku nad tym nie myślałem, ale w kałach to jest tak, że jak on by wychylał, to cały czas jesteś już, stoisz, żeby mu wykupić jak coś. Wiesz o co chodzi? Że sobie tak podchodzi sekcjami i cały czas jest gotowy, żeby mu wyjechać bombę, bo jest, wiesz, staje sobie na moment, staje na moment, staje na moment. Hej, kolego, szukasz skarbów tam, gdzie ich nie ma? Wbijaj na G cztery Skins po prawdziwe klejnoty. Klikaj w link w opisie, aby skorzystać z kodu PAGO, który daje pięć procent więcej przy doładowaniu oraz dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. Do wygrania skiny o łącznej wartości osiem tysięcy złotych. Jedyne co musicie zrobić, to doładować konto na G cztery Skins z kodem PAGO za przynajmniej dziesięć złotych i wrzucić screen na naszego Discorda. Link do Discorda z instrukcją w opisie.
Na przykład jak trzymasz jakąś pozycję, nie? To jest ważne, to ci ulepszy ogólnie gameplay. Nie?
Angelka to w tym samym miejscu mi pokazywała na gali chyba, właśnie.
Zobacz, patrz. Ale, no, do, no dobra, no to nie wiem,
No,
Ale tutaj pokażę
pokażę ci tu.
no, pokazuj, pokazuj, bo może to nie to,
jeszcze lepiej.
Tu ci pokażę.
nie to.
O, pokaż, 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 no bo jak ty...
Tu ci pokażę, tu ci pokażę, dobra. I nie wiem, trzymasz sobie pozycję po prostu, nie?
Hmm. No.
To zobacz, patrz na mój w ogóle model, pa.
Takie krótkie. Jak nie wiedzą tobie. A, czyli lewo, lewo, środek, lewo, lewo, prawo.
Możesz, możesz, nie wiem, możesz robić, patrz, w taki sposób. Trzymasz pozycję, tak? Off-kąt.
Mhm.
Albo możesz robić tak, jak stoisz tutaj, ale to bardziej jako C T, nie? Bardziej myślę, że jako C T, że robisz tak, pa. I patrz, jak to wygląda w ogóle, pa.
Praca cały czas.
Widzisz?
Okej.
Jest ciągle tak jakby w ruchu.
Nie do trafienia.
A kolejna ważna rzecz, i to jest właśnie jak nie wiedzą o tobie, nie? Czyli sobie trzymasz kąt, powiedzmy zabiłeś ziomka, tak? Powiedzmy zmieniasz pozycję i wtedy nawalasz te, te głębsze. Że jak wiedzą o tobie, nie?
To szersze wtedy, dłuższe piki. W sensie strajfy.
To, co ci tłumaczyłam, Pago,
No, czyli tak.
Tak, tak,
kiedyś sobie Filip
Czyli tak, nie wiedzą o
tak, tak.
powiedział.
tobie, nie wiedzą o tobie, trzymasz sobie normalnie kąt, zerkasz sobie tu. Dobra, zabiłeś i nagle walasz, walisz to, nie?
To ogólnie
Patrz. Pamiętaj, żeby ten celownik tak trzymać, patrz.
W miarę w, w tym miejscu, gdzie może wychylić cały czas.
Celownik razem tak. Bo, bo jak widzisz, jak zrobię tak,
Starasz się utrzymywać w tym miejscu, gdzie wychyla.
celownik lata.
no i zobacz, i, i zobacz, co się wtedy dzieje z postacią. Patrz. Nagle zabijasz tego ziomka, tak, zabijasz i nagle patrz. Nie jesteś tak cięższy do zabicia po prostu. Nie wiem, sobie walisz crouch czasami, patrz.
Pojebany ten moment ogólnie jest. Nie.
Patrz, walisz sobie croucha, robisz A D, A D, walisz tego croucha.
Nie zapomnę, Panksor. O tym długim strajfowaniu pamiętałem.
Wiesz, ogólnie Pago najlepiej, co jakbyś robił, żeby to zapamiętać, po prostu wiedział czasami, na, nawet na serwie pięć minut przed robił, nie?
Co zrobić pięć minut? Co, co zrobić, bo cię przerwało?
Żeby o tym pamiętać. No, bo... bo chodzi, a przerwało mnie.
Mhm.
Chodzi mi o to, że pan, który napisał, że zaraz nie będziesz tak pamiętać, bo to ogólnie ciężko jest takie rzeczy zapamiętać.
Ale powiem ci, że, że to, co, to, co mi pokazywałeś, pokazywałaś właśnie z tymi dłuższymi strajfami, to o dziwo robię to, a nawet było jeszcze ta jedna rzecz, no, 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 robię, robię.
Dlatego to praktykować jakkolwiek trzeba.
I nawet była jeszcze jedna rzecz, z, że jak pikujesz z, z lewej strony do prawej, to żeby najpierw nacisnąć A i dopiero D, że wtedy szybszy jest pik jakby. Nie wiem, czy to jest fakt, ale kurwa nie wiem, już to słyszałem o tym gdzieś, może mi mówiłaś też o tym, ale y, jak na przykład właśnie weszło mi to w krew, na przykład jak właśnie gdzieś mam spikować, żeby komuś wyjechać, to robię właśnie do, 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 do,
A, to też ci, a ja, ja ci to pokazywałam, czy... Bo mi to kiedyś Filip pokazywał, pamiętam. To mi Filip pokazywał, to pamiętam. A ja zapomniałam. A wiesz, że ja zapomniałam o tym? O tym, że jest coś takiego, że klikniesz D i potem znowu A, to jest szybsze niż A samo?
A pokaż Tudi to jeszcze, to że no, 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 to ja o tym pamiętam, korzystam z tego często.
Zapomniałam w ogóle o tym, przypomniałeś mi o tym. Weź to pokaż, Filip.
Jak chcesz spikować z lewej do prawej, z zawinkla, to najpierw A dajesz i później D, że, że podobno szybszy wtedy jest
To jest to,
Że tak?
prędkość od razu.
to
Że tak?
I
Patrz.
jest to, co Filip pokazywałeś mi.
mógłbyś to pokazać, no, no, no.
Stop mida, top mida na przykład pokaż. To stop mida jest idealne.
Tak robi Donk, nie? Patrz.
O, no, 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 że do lewej i do prawej. Jeden krok w prawo i do lewej, no.
A no, no to ta.
I to faktycznie mówisz ma sens?
Wtedy masz, wtedy masz, wtedy masz full speeda. Tak naprawdę, no. Czyli nie wiem, chcesz piknąć okno. Zatrzymujesz się, tak, patrz.
Ja w ogóle o tym
Mhm.
Zatrzymujesz się.
zapomniałam.
Ja i właśnie sam jestem zdziwiony, bo normalnie bym się zgodził z Panksorem, ale te akurat dwie rzeczy pamiętam i robię.
Zobacz, na przykład chcę pikować dalej, tak?
Nie no, nie można futrzak znać, trzeba cały czas.
Elegancko. Zapamiętaj teraz, Pago, te krótsze, nie? Ja też muszę o tym zapamiętać, bo ja robię ciągle te długie.
Te krótsze, te krótsze to jest nowość, no, no, no.
Ja krótszych, je dla mnie krótsze to też jest nowość.
Ja, ja też tylko długie napierdalam.
Wiem, o co chodziło ci, Filip, jak ostatnim razem robisz mi coaching, to o te krótkie mi pokazywałeś, nie?
No, czyli patrz.
O co ci chodziło wtedy? A ja nie ogarnęłam tego, wiesz? Teraz dopiero zrozumiałam.
Patrz. A, jako, jak jesteś C T, nie?
A weź, weź, no.
Patrz. Jak jesteś jako C T, na przykład trzymasz taki kąt stąd, patrz, właśnie, no właśnie, no to patrz.
No. Weź ga-, a weź na gali pokaż.
Jesteś na gali, nie?
Bardziej.
Trzymasz kąt.
Cyk, cyk,
Zabiłaś,
Celownik ładnie pracuje, nie?
pyk, cyk, cyk,
Ten
wtedy
cyk, pyk.
celownik zajebiście pracuje.
patrz. I wracasz sobie na przykład na crouchu, czyli cyk, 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 cofasz. Cyk, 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 cofasz. Ale też możesz robić tak.
Mhm.
Bez croucha, okej, że crouch co jakiś czas.
Potem na przykład tak. Wiadomo, tutaj trzeba być obvious, czyli zabijasz i wtedy na przykład palisz to, nie? Zabijasz, spróbujesz zmienić pozycję. Pamiętaj, najważniejsze jest to, żeby zmieniać ciągle pozycję, czyli zabiłem tu, próbuję tak zmienić pozycję, tak?
Ja kiedyś robiłem futrzak krótsze, teraz dłuższe robię cały czas.
Potem jakoś tak, jakoś tak tu, no to znowu zmieniam pozycję. Ciągle trzeba zmieniać pozycję, nie wiem, no. Zabiłeś tu, zmieniasz pozycję, tak?
No ale tak nie było aż w C S G O, nie?
Zmieniasz tu.
Bo to
No teraz to jest wszystko
Zmieniło
bardziej w C S G O
movementowo.
się, co?
to miałeś tak, że stałeś i czekałeś na jakimś off-anglu i nie ruszałeś się za bardzo chyba.
Tylko że pamiętaj, z Digla bym tak nie robił, nie? Z Digla.
Bardziej kałachemka, nie?
Z Uspa, z Uspa też nie, bo Usp, no zobacz, widzisz?
A wiesz, jak z Diglem robię? Z Diglem z zawinkla cały czas pikuję i chowam. Z zawinkla i chowam.
Z Digla bym bardziej robił tak, taki movement, patrz. Jak już mam trzymać jakąkolwiek pozycję, nie? Patrz. I zabiję i wtedy nadal tak robię, nie? Zabijam, bo tu mega recoil, recoil jest, czyli jak robię tak, no to muszę być mega accurate. Wtedy, no to ciężej, ciężej mi zabić. Bo tutaj możesz spróbować, mimo że ten, nie?
No ale to jest rel, rel to jest. Ja testowałam z tego digla ruszając się i nie było szans, żeby gościa trafić, nie?
To zobacz. Zabijasz i nadal tak samo. Tylko pamiętaj, żeby zmienić pozycję, nie?
Ale, ale ja też robię tak jak Pago, że bardziej za winkla chowam, za winkla chowam, nie? Ogólnie mam wrażenie, że pięć siedem dostał boosta.
Mm.
Nie wiem, czy mi się wydaje, czy mam, jestem jak... Ja w ogóle z pięć siedem to grać nie potrafiłam, a nagle zabijam, takie fragi zabijam, że to jest... Nie.
No to są kurwa ważne rzeczy. To jest cenna lekcja. Cenna lekcja movementu.
Dobra, ja ten już wyłączam streama.
Bardzo cenna.
Pago, pago. Pago, pago. Pago, pago.